Roznerski nie czekał nawet do końca świąt. Znienacka potwierdził doniesienia zza zamkniętych drzwi. Chociaż Mikołaj Roznerski rzadko mówi o swoim rodzeństwie, to z okazji świąt postanowił zrobić wyjątek. Gwiazdor M jak Miłość pochwalił się w mediach społecznościowych wyjątkowym zdjęciem z bratem i siostrą. Jego siostra Agata to prawdziwa piękność. Mikołaj Roznerski to jeden z najbardziej znanych polskich aktorów. Wielką popularność zyskał dzięki M jak Miłość, ale na przestrzeni lat ujawnił się także jego talent do komedii romantycznych. Ostatnio gwiazdor spełnia się także jako prowadzący teleturniej The Floor. Chociaż media chętnie rozpisują się o życiu uczuciowym Roznerskiego, a szczególnie o jego nieudanym związku z Adrianną Kalską, to niewiele wiadomo o rodzeństwie celebryty. Oto prawda o rodzeństwie Mikołaja Roznerskiego. Ujawnił w święta. Aktor jest najstarszym z trójki rodzeństwa, ma brata, Piotra, i siostrę, Agatę. Roznerski jednak nie dorastał z nimi, bo po rozwodzie rodziców został przy ojcu. Nasze drogi wtedy na chwilę się rozeszły. Ja zostałem z tatą, a mój brat i siostra z mamą. Ale bardzo staraliśmy się pilnować, żeby te więzi były, wyznał jakiś czas temu w Dzień Dobry T V N. Wszystko wskazuje na to, że relacje rodzeństwa nadal są bardzo dobre. W święta gwiazdor M jak Miłość zamieścił bowiem w swoich mediach społecznościowych wspólne zdjęcie z bratem i siostrą. czterdziestodwulatek pozwolił sobie na żartobliwy komentarz, nawiązując do tego, że jego brat nie wyszedł na fotce zbyt wyraźnie. Z siostrą na kolanach i braciszkiem, który nie lubi social mediów, dlatego się rozmazał, napisał. Fani od razu zwrócili uwagę, że siostra aktora to prawdziwa piękność. W jednym z wywiadów Mikołaj Roznerski wyjawił, czym zajmuje się jego rodzeństwo. Pochwalił się, że jego siostra jest trenerką personalną i pracuje w salonie samochodowym, a brat rozwija karierę w gastronomii.